Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie iPhone SE 2020 kontra Xiaomi Mi 10 właśnie. Oba fony wyczyszczone, jak widzicie. No i coś mi się tu wiadomości, chcą sobie wejść. Wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci Wi-Fi. Sprawdźmy, jak one działają, jak szybko otwierają aplikacje, jak one pozostają w pamięci RAM, jak odpalają gry. Zobaczymy. Mi 9, czyli w tym wypadku Snapdragon 865, 8 GB RAMu, jak mnie pamięć nie myli, i również iPhone SE. Mamy tutaj Kirina, nie Kirina, A13 Bionic i 3 GB RAMu. Sprawdzamy, który szybszy, lecimy. Allegro dla iPhone'a. AliExpress, że tu też mamy jasność maksymalną, też dla iPhone'a. Ceneo, no i tu jest falstart, trzeba zrobić małą poprawkę. Jedziemy. Ceneo, również iPhone. Galerię, iPhone, HBO Go. Kto nam wygra? Również iPhone. Ipla. No widzicie, też dla iPhone'a. Jak dojadę.pl, iPhone, mapy. No, pewnie też byłby iPhone. Player.pl. No, przejdźmy sobie do aplikacji, ale widzicie, że w iPhone'ie szybciej. OLX. Też dla iPhone'a. Pyszne.pl. iPhone SE. Pizza Portal bądź Glovo, no to tu mam Glovo akurat. Trzeba będzie pozmieniać, ale widzicie, że w iPhone'ie i tak lepiej. Pyszne.pl. Sorry, sklepy chyba to szybciej wyszło mi. Spotify dla iPhone'a. TapTalk. Tu bym powiedział, że prawie że remis. TripAdvisor. Co nam tutaj wyjdzie z tego? Wyjdzie z tego, że iPhone jest szybszy. Lecimy dalej. Dalej mamy Twittera, którego zrobiłem falstart, więc jeszcze raz go ubijemy. Jeszcze raz Twitter. No ale tu szybciej jest w Mi. Uber dla Mi. Wykop dla Xiaomi. No prawie że, no ale chyba bardziej Xiaomi. I YouTube też dla Xiaomi. No powiem Wam chyba, że jeden na razie telefon, który jest w stanie jakąś rywalizację nawiązać z SE. No bo trochę razy wygrał, ale no SE i tak ogólnie szybsze. Dobra, sprawdzamy co w ramie. Co pozostało? Tu jest, AliExpress w obu, Ceneo też w obu, Galeria w obu, HBO Go w obu, Ipla podobnie, jak dojadę podobnie, mapy w ramie w obu smartfonach, player.pl. No tu w ramie w Xiaomi się przeładowywało, OLX w obu w ramie, pyszne.pl w obu w ramie, Pizza Portal Glovo w obu w ramie, sklepy podobnie, Spotify podobnie, TapTalk w obu w ramie, TripAdvisor w obu w ramie, Twitter tak samo. Uber jest dobrze. Wykop jest dobrze. I YouTube też jest dobrze. No więc jeżeli chodzi o zarządzanie RAM-em, no całkiem spoko, tylko ten ma 3, a ta Xiaomi, jeżeli dobrze pamiętam, 8, więc no robi to tam różnicę znaczącą. Dobra, wyczyściłem pamięć, no bo tak lubię, żeby tak było w testach. Może w iOSie nie do końca to trzeba robić, ale ja robię. I sprawdźmy, co będzie z grami. Sprawdzamy, co jest szybszy. Lecimy. Asphalt 9. Kto tutaj nam wygra, kto nie? Czekamy. Czy Xiaomi Mi 10, czy iPhone SE 2020 i wygrywa iPhone. Naprawdę szybka jest to bestia. To trzeba przyznać. Jedziemy dalej. Asphalt 8. Chociaż tutaj taka responsywność może w kwestii animacji, no to w Mi całkiem to fajnie działa. To muszę Wam na pewno powiedzieć. Tutaj znowu wygrywa iPhone i to patrzcie, jak dobrze w Asfalcie 8. No <laughs> cóż, Temple Run 2. O, konfig się dociąga, trudno, będzie trochę wolniej. Ale myślę, że no, może by wtedy nam tutaj Xiaomi coś pokazało więcej. Subway Surfers. Game Turbo nic nie poradzi, bo i tak SE w tym wyścigu odnośnie gier prowadzi. Idziemy dalej. Dead Trigger 2. Co będzie w przypadku tej gry? Również wygrywa iPhone SE. Asphalt Extreme. I tym razem Xiaomi. Pierwsza gra. Jest, nie wiem, w końcu coś, że tak bym powiedział. Unkilled. Jak będzie w przypadku Unkilled? Czekamy, czekamy. I wygrywa. Wygrywa nam znowu iPhone SE. Patrzcie, jakie to jest, kurde, niezłe. Jakby jeszcze reszta podzespołów była naprawdę fajna, bym się ucieszył. I ostatnie, PUBG Mobile. Szkoda, że no właśnie te iPhony mają taki problem, że technologicznie procesory spoko, ale inne rzeczy, jakieś fotograficzne ekrany, no to zawsze są w tyłu za Androidami. Gdyby to zmienili, mogłoby być naprawdę fajnie. No i trochę bardziej otwarty system, już odpalone. Mogłoby być to lepszą opcją, dlatego ja nadal wolę Androidy niż iOSy, ale widzicie, zapitalają, to trzeba przyznać. Dobra, tu się gra odpaliła, oczywiście też przechodzimy do menu i co? Zobaczmy, co jest w ramie. Asphalt 9, tutaj nie dotknąłem, ale w obu się nam uwalił. Mówiąc krótko, Asphalt 8 w obu jest w ramie, czyli jakby po jeden. Temple Run 2 w obu smartfonach jest w pamięci. Subway Surfers jest sytuacja identyczna. Dead Trigger 2 i w ramie, i w drugim też w ramie. Ciach. Asphalt Extreme W ramie w obu. To trzeba przyznać, że tu się zgadza. Ciach, ciach, się ślizga mi wszystko dzisiaj. Unkilled, to wiadomo, tutaj jeden szybciej, drugi dłużej, ale chodziło o to, czy są w ramie i są. I ostatnie PUBG Mobile w obu smartfonach jak najbardziej w ramie. No więc mi walczyło, walczyło, ale nic nie wywalczyło, no bo znowu SE wygrywa. Czy jakiś telefon, który ja posiadam, pokona? Ciężko powiedzieć. Może być z tym problem, no ale widzicie, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Odnośnie iPhone SE 2020 i Mi 10 macie oczywiście playlistę, możecie zobaczyć porównanie z innymi smartfonami. Macie jakieś pytania, piszcie, no to linki do społeczności, Patronite, dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, to się zawsze przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!